I może zacznijmy od meczu Zagłębia Lubin z Cracovią. Zwycięstwo 2-0 Cracovii na wyjeździe. Myślę, że więcej niż o tym meczu, panowie, można powiedzieć o tym, co się wydarzyło po spotkaniu, bo media społecznościowe obiegł taki filmik, na którym Piotr Stokowiec tłumaczy swoim kibicom pewne kwestie. Zresztą rzućmy na ten filmik okiem.
Człowiekowi. Duża część tych chłopaków i tego sztabu, gdyby nie my, to byście dzisiaj zapierdzielali do Niepołomic na mecze. Tak.
No byliśmy w mocno człowiekowi.
Duża część tych chłopaków i tego sztabu, gdyby nie my, to byście dzisiaj zapierdzielali do Niepołomic na mecze.
Słyszeliśmy, gdyby...
Tak.
No byliśmy w mocno człowiek.
Tak, to byśmy zapierdzielali, to byście zapierdzielali do Niepołomic na mecze w domyśle pierwszej ligi. Teraz pytanie, czy to było to, czego potrzebowali rozgrzani słabymi wynikami kibice? Ty jako człowiek, który był przymierzany chyba nawet do stanowiska dyrektora sportowego Zagłębia Lubin, czy musiałeś pewnie zrobić jakiś research o tym środowisku, o tym klubie?
O kibicach?
Tak. Czy uważasz, że to jest dobry ruch, jako też były trener, czy niekoniecznie?
Wiesz co, to jest po ludzku.
A znasz Piotra Stokowca, więc tutaj niekomfortowo.
Widocznie znam Piotra i Piotra, powiem ci, Piotra wyprowadzi z równowagi, naprawdę musi dziać coś się tam niedobrego. Musi Piotr bardzo to przeżywać, że w ten sposób zareagował. No taka dziwna sytuacja, bo ja nie widziałem czegoś takiego jeszcze, żeby trener <laughs> w ten sposób rozmawiał z kibicami. Odważnie. Są kluby, w których to by było nie do pomyślenia.
Chociaż wiesz, pamiętasz, Michał Probierz to się tam z jednym z kibiców chyba chciał bić.
Wiesz co, to się zdarza, ale
Kopał w jakieś bandy.
Czasami tak się zdarza, co nie?
czasami tak się zdarza, tylko czy to jest droga.
Trzeba się postawić.
Trzeba się postawić. Ci ludzie też za swoją drużyną jeżdżą, gdziekolwiek by to nie było. Byli w pierwszej lidze.
Choćby do Niepołomic.
Zresztą za Piotrkiem Stokowcem oni w pierwszej lidze jeździli. Piotrek odbudowywał ten zespół. Myślę, że to jest taki krzyk o to, że domaga się troszkę szacunku i cierpliwości do tego, co robi. I to chyba tyle.
I przede wszystkim, moim zdaniem, tutaj też powinien wyjść prezes klubu i powiedzieć, tak, i powiedzieć, panowie, słuchajcie, my wprowadzamy dużo młodzieży do tej drużyny, taką rolę przejął dzisiaj trener Stokowiec i te wyniki mogą być raz lepsze, raz gorsze i musicie się do tego przyzwyczaić, bo tak to
Prezes Michał Kielan.
Musi być jednokierunkowy wydźwięk tego, co się dzieje.
cała wina spada na trenera i na zawodników. To nie może być tak, że ktoś sobie zajmuje funkcję w swoim klubie i absolutnie jest tylko za plecami chowa, za plecami trenera.
Albo jak idzie dobrze, to mi się.
To jestem prezesem klubu. Nie, nie. To musi przyjść władza, musi porozmawiać z tymi ludźmi, z tymi kibicami, którzy, tak jak powiedział Robert, oni jeżdżą za drużyną, kibicują im, natomiast Piotr Stokowiec potrzebuje wsparcia, czy to Piotrka Burlikowskiego, czy też prezesa klubu.
Tak jest.
I to musi być postawione jawnie, powiedzenie, zrobić konferencję prasową i powiedzieć, jaki jest plan i jaki jest rozwój klubu, bo tych 6 czy 7 czy 8 młodych chłopaków to nie wzięło się znikąd.
Bo można było ich wymienić na kogoś innego, na zawodników z zagranicy lub starszych zawodników i byłoby wszystko w porządku być może.
A przecież, przepraszam, niedawno ściągnięto i Poletanowicza, i Bohara, i kilku tych piłkarzy z zagranicy, a mimo wszystko młodzi dostają szansę.
No dostają szansę cały czas.
Słuchaj, były takie czasy, gdzie było wielu obcokrajowców, natomiast podoba mi się polityka Zagłębia. Myślę, że duet Burlikowski-Stokowiec to jest coś, co gwarantuje wprowadzanie młodych Polaków, ale rzeczywiście zgadzam się z Markiem, komunikat klubu i wydźwięk, filozofia klubu musi być jednoznaczna. Tu jest potrzeba rozmowy z kibicami, którzy gdzieś już to wieczko tam się buzuje od zagotowanych emocji i musi być komunikat. Piotr Stokowiec ma pełne zaufanie, mamy taką politykę, wprowadzamy młodych, musicie się uzbroić w cierpliwość, my z tego będziemy mieli korzyść dla klubu. Nie przepłacamy, nie wydajemy pieniędzy, nie płacimy prowizji wielkich menadżerskich, mamy świetną akademię i tu wymaga wszystko zrozumienia.
Z tego korzystamy.
Tak jest.
Ale wiecie, że to kibiców często nie interesuje, bo ich interesują tylko wyniki.
A wiesz co, nie do końca. To są ludzie stamtąd. Oni wiedzą, na co idą pieniądze, jak funkcjonuje akademia.
Trzeba trafić do nich.
Trzeba do nich, oni to nie są głupi ludzie. To są ludzie, którzy są z klubem często na dobre i na złe, czy po Niepołomicach, czy gdziekolwiek indziej.
Czyli jakbyś teraz miał doradzić, to doradziłbyś jakieś takie spotkanie, czy doradzilibyście takie spotkanie, na którym po prostu te treści zostałyby kibicom przekazane?
No myślę, że to by bardzo pomogło rozładować atmosferę.
No oczywiście, zdecydowanie.